Zapraszamy Was na wizytę w naszym domu, Środowiskowym Domu Samopomocy Absolwent. W tym krótkim filmie pokażemy Wam, kim jesteśmy, co robimy i w jakim celu. Jeśli jesteś osobą z niepełnosprawnością intelektualną, dorosłą, w wieku do trzydziestu pięciu lat i chcesz do nas dołączyć, to czekamy na Ciebie. Jesteśmy grupą osób, których niezależnie od stanu zdrowia i stopnia sprawności intelektualnej łączą dobre relacje, wzajemny szacunek, sympatia, akceptacja i otwartość na drugiego człowieka. Wspólnie tworzymy dom, który jako instytucja pomaga i wspiera osoby z niepełnosprawnością intelektualną, autyzmem i niepełnosprawnościami sprzężonymi. Odkrywamy nasz potencjał, rozwijamy nasze zdolności i umiejętności. Wspólnie uczymy się tego wszystkiego, co każdemu z nas jest najbardziej potrzebne. Uczymy się samodzielności, zaradności życiowej, robiąc to wszystko, co robią inni, w pełni sprawni. Wiemy i wierzymy, że najlepszą rehabilitacją jest codzienne życie i dlatego sami robimy zakupy, kupujemy artykuły spożywcze, kosmetyki, przymierzamy ubrania, a niektórzy z nas załatwiają swoje sprawy w urzędzie, banku czy na poczcie. W naszym domu sprzątamy, gotujemy, uczymy się prać, prasować, a nawet szyć. Przesadzamy kwiaty, pielęgnujemy ogród, tworzymy kompozycje florystyczne, a jeśli się coś zepsuje, to sami naprawiamy. Odkrywamy i rozwijamy swoje talenty artystyczne poprzez plastykę, ceramikę i rękodzieło. Zależy nam na tym, aby wykonywana przez nas praca dawała satysfakcję i była społecznie użyteczna. Więc szyjemy poduszki, torebki, robimy świeczki i elementy dekoracji wnętrz.
Dbamy też o nasze zdrowie i kondycję psychofizyczną, regularnie uczestnicząc w zajęciach sportowych na basenie, siłowni, bocci, zumbie i jeździe konnej. Na spotkaniach grupowych z psychologiem uczymy się wglądu w siebie, rozumienia swoich zachowań, a także rozwijamy swoje kompetencje społeczne. Jak każdy z nas lubimy muzykę i relaksację w komfortowych warunkach. Po co to wszystko robimy? Właśnie po to, żeby mimo pewnych ograniczeń żyć szczęśliwie i samodzielnie na miarę naszych indywidualnych możliwości, tak jak żyją wszyscy inni wokół nas.